Siemanko, właśnie zakończyłem swoje prace budowlane. Ostatnią godzinkę stawiałem sobie tutaj taki stelaż wykonany z dwóch stempli budowlanych, do tego cztery deski, wszystko zdobyczne, z dziesięć śrub i z dziesięć podkładek takich do yy, papiaków oraz dwie kupne siatki zbrojeniowe ze sklepu budowlanego, każda kosztowała osiem pięćdziesiąt, oczko dziesięć na dziesięć, średnica drutu dwa i pół. Planuję tutaj posadzić właśnie albo dynię ozdobną, albo melona, może kiwano, wszystko to, co się fajnie pnie po takiej siatce. Do cięższych owoców jeszcze porobię takie siateczki z haczykami, aby podwieszać je i żeby nie było ryzyka zerwania łodygi czy uszkodzenia. Chciałbym takich stelaży zrobić tu więcej, jeszcze może z dwa wzdłuż właśnie budynku. Jeden tu może z przodu, tylko taki bardziej nowoczesny, typu kwadratowa kantóweczka, na nią jakiś ocynkowany, ocynkowana siatka. Zobaczymy. Na razie zajmuję się tą stroną jeszcze. Jestem już gotowy do akcji zrębki, worki przygotowane, łopata przygotowana, miejsce wybrane. Trzeba tylko podjechać i spakować sobie to. Tak sam stelaż prezentuje się z drugiej strony. Myślę, że nie jest źle. Dorzucę tutaj jeszcze z jeden taki, właśnie dwa. I zwiększy to znacząco powierzchnię mojego ogrodu. Jakby nie patrzeć, dynia puszczona na to zajmie dużo mniej miejsca niż dynia ułożona na ziemi. Swoją drogą po, pokombinuję, puszczę dynię czy tam jakiekolwiek warzywo wyżej, tak żeby na dole nie miało liści. I kolejną mogę położyć wtedy za i też właśnie wykorzystać dwa miejsca naraz. To by było na tyle. Żegnam się, idę umyć trochę łapy i myśleć nad kolejnymi stelażami. Cześć, trzymajcie się.